Bardzo. Dzisiaj inaugurujemy projekt Partnerstwo na rzecz Ochrony Różnorodności Biologicznej Województwa Opolskiego, etap trzeci. To projekt realizowany z funduszów Unii Europejskiej, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, ale oczywiście projekt dotyczy Kędzierzyna-Koźla. Trzej partnerzy: Gmina Kędzierzyn-Koźle, Związek Międzygminny Czysty Region i Miejska Biblioteka Publiczna. Będziemy realizować w tym roku ten projekt dla mieszkańców Kędzierzyna-Koźla, co najważniejsze. A biblioteka będzie zajmowała się prowadzeniem kampanii informacyjno-edukacyjno-promocyjnej właśnie tego projektu. Myślę, że co najważniejsze, skorzystają mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla. Wiele ciekawych inicjatyw, spotkań oczywiście autorskich, przyroda Kędzierzyna-Koźla, jej zasoby, możliwości. Myślę, że będą ciekawym tematem, ale będzie wiele też warsztatów, na których będzie można przyjść, skorzystać. Oczywiście udział w całym projekcie, w warsztatach będzie nieodpłatny. Zapraszamy już dzisiaj, wszystko będzie dla Państwa przygotowane, informacje na temat tych wszystkich spotkań. Ale konkretne będą też korzyści, to myślę, że będą piękne podwórka, które będą właśnie w pierwszym etapie tego projektu realizowane na Śródmieściu, w Kędzierzynie. Zmiany i konkretne, ciekawe rozwiązania dla mieszkańców. A przy okazji, jak już powiedziałam, spotkania, warsztaty, chociażby na przykład budowania budek dla ptaków czy budowania hoteli dla pszczół. Brzmi tak dosyć interesująco i zapraszam serdecznie do śledzenia przez Państwa tych wszystkich propozycji, które będziemy mieli do tego projektu.
Dziele w Związku partnerstwo jest bardzo wysoko cenione. To jest partnerski program, który realizujemy z Urzędem Miasta, biblioteką i przy udziale Związku, który generalnie ma na celu ochronę bioróżnorodności przyrodniczej. Więc my w ramach tego projektu staramy się to, co jest najbardziej agresywne dla środowiska, z tego środowiska zagospodarowywać, żeby go nie zanieczyszczać. Będziemy kupować 20 kiosków takich na drobne elektrośmieci, jak baterie, świetlówki, płyty CD, takie rzeczy. I w każdej gminie będzie taka jeden kiosk w wyznaczonym przez gminę miejscu. Będziemy mieli konkursy, które będą miały nagrody także dla całego regionu. Ten konkurs będzie prowadzony. Nagrody w zamian za właśnie jakieś projekty ochrony bioróżnorodności przez zwłaszcza młodzież i dzieci. Będziemy mieli wymianę surowców na Sadzonki roślin rodzimych. Także to jest takie połączenie ochrony środowiska, w naszym przypadku dotyczącym odpadów, z wzbogacaniem tej ekokultury tego naszego środowiska. Myślę, że to świetny pomysł. To jest trzecia już edycja konkursu. My do czwartej też pretendujemy. Tam będziemy dalsze kupować kioski już dla Kędzierzyna. I przede wszystkim w tej kolejnej będziemy chcieli takie na placach zabaw umieszczać takie panele do gier, które przeznaczone będą dla najmłodszych dzieci, żeby uczyć ich segregacji na podstawie takich właśnie gier plenerowych. Myślę, że to się wszystko uda.